Co jeśli w momencie, gdy świat oślepiony był blaskiem słońca, wydarzyło się coś niemożliwego tuż poza naszym zasięgiem wzroku? dwudziestego dziewiątego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie siódmej czterdzieści siedem czasu wschodniego trzy I Atlas osiągnął peryhelium, najbardziej obserwowany obiekt międzygwiezdny dekady. Astronomowie czekali na tę chwilę miesiącami, przygotowując teleskopy, świadomi, że mogą być świadkami historii. A jednak, gdy to się stało, Ziemia nie zobaczyła niczego. Kometa zniknęła idealnie za tarczą Słońca, ginąc w oślepiającym blasku. Przez kilka minut, gdy cała planeta była ślepa, coś się wydarzyło, coś, czego nikt nie zdołał zobaczyć. A potem nastąpił szok. W ciągu kilku godzin astrofizyk z Harvardu, Avi Loeb, opublikował serię zdjęć z sond kosmicznych. Dane pochodziły z trzech instrumentów: H I jeden i C O R dwa z sondy Stereo A, koronografu LASCO C trzy z obserwatorium SOHO oraz GOES S dziewiętnaście C C jeden. Te urządzenia uchwyciły coś niezwykłego. W miarę jak trzy I Atlas zbliżał się do peryhelium, jego jasność gwałtownie wzrosła, a barwa przesunęła się w stronę intensywnego, nienaturalnego błękitu. Nie były to surowe zdjęcia, ale przetworzone dane. Według wstępnej analizy Loeba, pojaśnienie i zmiana koloru nie były błędem pomiaru. Były realne i zupełnie inne niż w przypadku jakiejkolwiek znanej komety, szczególnie tej spoza naszego układu. Żaden niezależny zespół jeszcze nie potwierdził tych danych. Metody kalibracji pozostają nieopublikowane, a sceptycy apelują o ostrożność. Ale Loeb nie czekał. Nadał temu wydarzeniu ocenę czterech w swojej autorskiej skali Loeba systemie klasyfikacji potencjalnych zjawisk o pochodzeniu sztucznym. Poziom czwarty oznacza mocno sugerujące, lecz niekonkluzywne. Coś mogło się wydarzyć za Słońcem, czego fizyka komet nie potrafi łatwo wyjaśnić. Aby zrozumieć, dlaczego to przegapiliśmy, trzeba zrozumieć geometrię. trzy I Atlas znajdował się w idealnej koniunkcji słonecznej, niemal dokładnie za Słońcem z punktu widzenia Ziemi. Kątowa separacja była tak mała, że nawet najnowocześniejsze teleskopy naziemne były bezużyteczne. Blask Słońca przyćmiewał wszystko. To nie był pech, to był czysty przypadek geometrii nieba. Nawet radarowe mapowanie było niemożliwe. Gdyby Ziemia znajdowała się po przeciwnej stronie swojej orbity, moglibyśmy wysłać sygnały radarowe i stworzyć trójwymiarowy model. Ale tym razem to się nie udało. Minimalna odległość trzy I Atlas od Ziemi, zaplanowana na dziewiętnastego grudnia, wyniesie około dwieście sześćdziesiąt dziewięć milionów kilometrów, zbyt daleko, by cokolwiek wykryć. To oznacza trwałą lukę w danych, żadnych pomiarów kształtu, żadnych odbić radarowych, żadnych widm wysokiej rozdzielczości. I wszystko to w momencie, który mógł być przełomowy.
Z pozostałych obserwacji Loeb wydobył osiem cech, które nazwał nieprawdopodobnymi dla naturalnej komety. I tutaj historia zaczyna przechodzić od zbiegów okoliczności w stronę kontrowersji. Po pierwsze, trajektoria. trzy I Atlas porusza się niemal idealnie wzdłuż ekliptyki. Prawdopodobieństwo takiego przypadku dla losowego obiektu międzygwiezdnego wynosi zaledwie dwie dziesiąte procent. Po drugie, strumień gazu, obserwowany latem, był skierowany nie od Słońca, lecz ku niemu. To odwrotność typowego zachowania komet. Po trzecie, skala. Średnica przekraczająca pięć kilometrów, masa około trzydziestu trzech miliardów ton i prędkość przy peryhelium bliska sześćdziesięciu ośmiu kilometrów na sekundę. Do tego dochodzi skład chemiczny, wyjątkowo dużo niklu, bardzo mało żelaza oraz wysoki stosunek niklu do cyjanku, coś niezwykle rzadkiego wśród znanych komet. Zawartość wody? Mniej niż cztery procent masy. W świetle spolaryzowanym obiekt wykazywał ekstremalną ujemną polaryzację, odbijał światło w sposób, jakiego jeszcze nie zaobserwowano. Żaden z tych elementów sam w sobie nie jest dowodem na sztuczne pochodzenie. Ale wszystkie razem? Loeb twierdzi, że prawdopodobieństwo ich współwystąpienia wynosi mniej niż jednego na dziesięć biliardów. A na koniec szczegół, który rozpalił internet. Kierunek, z którego nadleciał trzy I Atlas, znajduje się w odległości zaledwie dziewięciu stopni od słynnego sygnału Wow z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Loeb nie twierdzi, że oba zjawiska są powiązane. Ale, jak mówi, zbieg okoliczności zasługuje na uwagę. Oficjalna nauka reaguje jednak chłodno. Większość astronomów uważa, że niemal każdą z tych anomalii da się wytłumaczyć naturalnie. Trajektoria może być zwykłym wyjątkiem statystycznym. Strumień skierowany w stronę Słońca może być złudzeniem geometrycznym spowodowanym przez oświetlenie wirującej powierzchni. Skład bogaty w nikiel. Być może efekt kalibracji lub zakłóceń w danych. Koronografy nie były projektowane do fotometrii komet. Ale nie da się zaprzeczyć jednemu: trzy I Atlas jest obiektem wyjątkowym. Ma średnicę ponad pięciu kilometrów, pędzi przez Układ Słoneczny z prędkością sześćdziesięciu ośmiu kilometrów na sekundę. Jest znacznie większy i szybszy niż Oumuamua czy Borysow. Jego długość jest sto razy większa niż rakiety Starship, a masa miliardy razy większa niż cokolwiek zbudowanego przez człowieka. Czas rotacji, około szesnastu godzin, mieści się w normie dla komet, więc nic nie wskazuje na sztuczną stabilizację. Pod koniec sierpnia kometa rozwinęła klasyczny antysłoneczny ogon gaz i pył uciekający od Słońca, zgodnie z oczekiwaniami. A słynna plama zwrócona ku Słońcu, którą Loeb uznał za anomalię, mogła być po prostu naturalnym wybuchem, widocznym pod nietypowym kątem.
A jednak moment, w którym kometa była niewidoczna, był dokładnie tym, w którym mogło się wydarzyć coś nadzwyczajnego. To poczucie zaplanowanego przypadku napędza wyobraźnię ludzi na całym świecie. Teraz wszyscy czekają na jej powrót. Gdy trzy I Atlas wyłoni się zza Słońca w listopadzie, teleskopy na całym świecie będą gotowe. Hubble i kosmiczny teleskop Jamesa Webba mają już zaplanowane obserwacje. Radioteleskopy będą nasłuchiwać potencjalnych sygnałów. Każdy instrument ma swoje zadanie, jedni szukają fal radiowych, inni nadmiaru ciepła, jeszcze inni błysków światła czy zmian kursu. Nawet politycy zwrócili uwagę. W Kongresie U S A reprezentantka Anna Paulina Luna zaapelowała do NASA o ujawnienie wszystkich zdjęć wysokiej rozdzielczości wykonanych przed peryhelium. Coraz więcej osób domaga się przejrzystości, argumentując, że jeśli istnieje choćby cień szansy, że coś wyjątkowego wydarzyło się za Słońcem, świat ma prawo wiedzieć. Najbliższe tygodnie mogą być decydujące. Jeśli trzy I Atlas zachowa się jak zwykła kometa, stopniowo przygaśnie, rozpadnie się i podąży dalej swoją trajektorią, tajemnica powoli się rozwieje. Ale jeśli pokaże choć jeden sygnał odbiegający od normy, choćby drobną zmianę kursu, nietypowe rozbłyski czy niewyjaśnione emisje radiowe, historia może się zmienić. W listopadzie kometa ponownie pojawi się na niebie, przechodząc przez konstelację Panny i Lwa, wystarczająco jasna, by śledziły ją teleskopy średniej klasy. Każde nowe zdjęcie, każdy odczyt, każdy wykres to kolejny fragment układanki. Czy trzy I Atlas to tylko niezwykła, naturalna kometa? A może coś więcej? Nikt jeszcze nie zna odpowiedzi. Ale jedno jest pewne, to, co wydarzyło się w tych niewidocznych minutach dwudziestego dziewiątego października, może zdefiniować nasze spojrzenie na międzygwiezdnych gości na pokolenia. Czy trzy I Atlas okaże się cudownym tworem natury, czy dowodem na istnienie czegoś więcej, już teraz zmusza nas do patrzenia w niebo z nową ciekawością. Więc w nadchodzące noce spójrz w stronę nieba. Bo jeśli dane Loeba się potwierdzą, historia trzy I Atlas może nie być opowieścią o komecie. Może być początkiem opowieści o kontakcie. A my po raz pierwszy możemy być o krok od odkrycia, co naprawdę ukryło się za słońcem, gdy świat oślepł.